Dzień dobry.
Dzień dobry.
Naszym gościem jest Joanna Lorenowicz, pisarka, autorka książki Na obydowskich łąkach. O czym jest książka Na obydowskich łąkach? Co to są w ogóle obydowskie łąki?
Obydów to miejscowość, która w tym momencie znajduje się na terenie Ukrainy. Natomiast w czasach, w których dzieje się książka, czyli na początku dwudziestego wieku, znajdowała się pod zaborem austriackim, czyli na terenie tak zwanej Galicji. I w tej miejscowości Obydów przyszedł na świat i spędził pierwsze lata swojego życia Józef Katarzyniec, którego my dzisiaj znamy jako ojciec Wenanty. Józek urodził się w bardzo biednej rodzinie i praktycznie jego los był z góry przesądzony. Miał jak najszybciej skończyć szkołę i pójść do pracy, żeby wspomóc finansowo rodziców. Natomiast jego losy potoczyły się zupełnie inaczej i między innymi właśnie w tej książce ja opowiadam, jak to się wszystko zaczęło, że chłopak z ubogiej wioski znalazł się w takim miejscu jak Kalwaria Pacławska i jak to się stało w ogóle, że dzisiaj my o nim mówimy.
Joasiu, dlaczego akurat Wenanty? Skąd fascynacja tą postacią?
To tak troszeczkę przypadkiem, ponieważ Kalwaria Pacławska, na której on jest pochowany, jest mi bardzo bliskim miejscem. Często tam pielgrzymowałam sama, z dziećmi, z mężem. I tam kiedyś natknęłam się na takie zdjęcie, na taki portret Wenantego Katarzyńca, zupełnie nie wiedząc, kim on jest. Przez chwileczkę pomodliłam się gdzieś przy jego grobie i tak się zaczęła nasza znajomość. Ja o tym piszę we wstępie do książki. Ta znajomość była bardzo owocna, ponieważ ta moja prośba wtedy spełniła się, a była to bardzo trudna sytuacja w moim życiu. I dlatego ja zaczęłam pisać o Wenantym, ponieważ ja jestem osobą, która wszystko, co mnie w życiu boli, cieszy, martwi, zachwyca, przelewam na papier. Natomiast miało to być takie dla mnie tylko do szuflady. A później zobaczyłam gdzieś na stronie właśnie Kalwarii Pacławskiej konkurs na temat Wenantego. Jeden z fragmentów akurat mi się nadał, wysłałam, no i ten konkurs, nawiasem mówiąc, wygrałam.
Książka jest adresowana do dzieci.
Książka jest adresowana do młodego czytelnika z uwagi na to, że jest bardzo mało opracowań takich, które by mogły trafić do właśnie młodego czytelnika. Aczkolwiek ja bym zachęcała, żeby czytać ją wspólnie w gronie takim rodzinnym, ponieważ jest to książka, która de facto opisuje taką tą sferę duchową, którą przeżywał młody chłopak Józek, gdzieś tam właśnie na tych obydowskich łąkach pasąc krowy. Aczkolwiek też pokazuje, jak wyglądała sytuacja ludzi, a w szczególności dzieci w tamtych czasach, jakie one miały perspektywy, czym się musiały zajmować. To zupełnie inne realia były niż w dzisiejszym świecie. Dzieci musiały pracować praktycznie od najmłodszych lat. Dzisiaj nam się to w głowie nie mieści, że dziecko sześcioletnie mogło opiekować się rocznym bratem czy siostrą i w ogóle dorośli powierzali taką opiekę dzieciom. Dzieci pracowały ciężko w polu, w zagrodzie, miały obowiązki, miały bardzo dużą odpowiedzialność i tak naprawdę miały bardzo małe perspektywy na to, żeby coś więcej osiągnąć niż właśnie zarabianie na życie swoje i swojej rodziny w przyszłości.
Czyli młody czytelnik dowie się, jak wyglądało życie ich rówieśników ponad sto lat temu.
Mhm.
Z kolei dorośli ludzie być może przypomną sobie, co opowiadała babcia, prababcia, a być może najstarszy czytelnik wspomni ten okres.
Dokładnie, i to też jest taka właśnie okazja, żeby być może o tym porozmawiać, może właśnie jakieś refleksje się nasuną, czy tym młodszym, czy tym starszym czytelnikom właśnie, jak to kiedyś było, jak jest teraz, może jakieś porównania. Też moim celem, ponieważ ja jestem doradcą zawodowym i moim takim obszarem, którym się bardzo interesuję, jest motywowanie ludzi. I ta książka, myślę, że świetnie może posłużyć jako motywacja, ponieważ Józek praktycznie nie miał szans na to, żeby zrealizować swoje marzenia. Tym marzeniem było kapłaństwo. Nie miał, bo wówczas za naukę się płaciło i to bardzo dużo pieniędzy. A jednak on dzień po dniu małymi krokami szedł do tego swojego celu, wbrew wszystkiemu. Był nieśmiały, miał taką pokorną naturę. Zawsze myślał raczej o kimś niż o sobie. A jednak właśnie ten nieśmiały chłopak zrobił coś takiego, że właśnie my dzisiaj o nim mówimy. No to jest w ogóle niesamowite, że chłopak z biednej wioski, z ubogiej rodziny, gdzieś tam na samym końcu świata żyjący w tej tak zwanej Galicji, gdzie to już w ogóle bieda i w ogóle no najgorsze warunki bytowe dla takich ludzi biednych na wsi. A dzisiaj my o nim mówimy, pisane są książki i w zasadzie to, no to jest właśnie niebywałe. Ale ktoś, kto ją przeczyta, być może właśnie sobie pomyśli, kurczę, to skoro jemu się powiodło, to dlaczego ja nie mam zrealizować swoich marzeń?
Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Franciszkanów Bratni Zew. Ma piękną okładkę, a na niej dzieci i krówki.
Te krówki to jest taki symbol dzieciństwa tamtych właśnie dzieci z tamtego czasu, gdzie jednak no, wydaje nam się może, że to pasienie krów nie jest jakimś takim bardzo trudnym zajęciem, ale jak sobie pomyślimy, że dziecko musiało wstać o piątej rano czy o szóstej i przez kilka godzin być na tym pastwisku, bez, bez względu na pogodę, bez względu na to, czy mu się chciało pić, jeść i tak dalej, to już to wszystko zmienia postać rzeczy.
Bez względu na pogodę. My, dzieciaki, też nie mamy lekko. Musimy wyręczać rodziców w różnych pracach, bo sami nie daliby rady. Jak kto jest za mały do poważnej roboty, pasie gęsi, pieli grządki albo pilnuje młodszego rodzeństwa. Starszaki, które chodzą już do szkoły, tak jak ja, wykonują ciężką pracę. Grabią siano, kopią ziemniaki, a nawet rąbią drewna czy młócą. Ale najwięcej czasu spędzają przy pasieniu krów. Właściwie to one same się pasą. Tylko trzeba pilnować, żeby nie poszły w szkodę, bo nie wszystkie pola są ogrodzone, a dla krów to jest okazja, żeby pokosztować czegoś lepszego niż trawa. Z krowami spędzamy prawie cały dzień. Z samego rana po udoju wyganiamy je na pastwisko. Na południe trzeba przyprowadzić je do zagrody, a przed wieczorem znowu na łąkę. Najczęściej pasiemy na pastwisku gromadzkim, chyba że ktoś ma swój ogród. To od czasu do czasu wypasa i tam.
Moi rodzice mają dwie krowy. Czarną, która jest całkiem czarna, tylko pomiędzy rogami ma białą łatkę, i łaciatą, Mućkę, która jest trochę szalona, szczególnie kiedy przestraszy się dzikusa, psa moich kuzynów. Inne bydło też się go boi, chociaż on wcale nie jest groźny, tylko głośno szczeka i skacze. Krów nie da się nie lubić. Mają smutne oczy i przyjemną w dotyku sierść, a kiedy przyłoży się głowę do ich brzucha, słychać bulgotanie. No i dają mleczko. Często chodzę z mamą do stajni, żeby udoiła mi trochę do kubeczka, bo takie prosto od krowy jest najlepsze. W dodatku z mleka robi się sery i masło, które możemy zjeść albo sprzedać na targu. Nie wiem, co byśmy zrobili, gdyby nie te nasze krówki. Książka Na obydowskich łąkach to początek biografii ojca Wenantego Katarzyńca. Planujesz dalszą część, młodość i dorosły wiek?
Tak, jak najbardziej już zaczęłam pisać, ponieważ ta książka się kończy w momencie, kiedy Józek otrzymuje zgodę od ojca do tego, żeby pójść do szkoły. Ta szkoła ma mu dać przepustkę właśnie do dalszej nauki. I w tym momencie kończy się właśnie książka Na Obydowskich łąkach. Natomiast dalsze losy to ja już w tej chwili piszę i mam nadzieję, że też się ukażą.
Czy twoje dzieci są pierwszymi recenzentami książki?
Moje dzieci są już dorosłe i trochę jakby wyrosły z takiej narracji, jaką ja tutaj stosuję, no bo do dzieci piszemy trochę inaczej, musimy dotrzeć ich zupełnie innym językiem. Natomiast mój młodszy syn jest pierwszym klientem księgarni, bo jak tylko się książka ukazała, to on ją kupił. Ja nawet mówiłam, żeby nie kupował, bo przecież ja dostanę z wydawnictwa takie bezpłatne kilka egzemplarzy, ale on powiedział, że nie, nie, nie.
Egzemplarze autorskie.
On sobie musi po prostu kupić, bo sobie powiedział, że jak tylko mamy książka się ukaże w księgarni, to on będzie pierwszym klientem i tak zrobił.
I jakie recenzje syna?
Generalnie synowie są zaciekawieni, są dumni z mamy. Trochę ich to tak też dziwi, że, że tam można otworzyć internet i zobaczyć mamy książkę w księgarni tej czy tamtej, bo w różnych księgarniach są. No i się oczywiście cieszą, no, no to jest takie miłe.
Wiemy już, dlaczego tę książkę warto przeczytać. Warto przeczytać, żeby wrócić historycznie do tych czasów sprzed stu lat i żeby młode pokolenie przekonało się, jak ciężko było wtedy uczyć się, żyć, pracować.
Tak, oczywiście. Natomiast też no, książka ma też ten wymiar taki religijny, bo jest to książka o osobie, która później została księdzem, bratem franciszkaninem, ale też i księdzem. Natomiast właśnie ten wymiar duchowy też troszeczkę właśnie zmienia wydźwięk tej książki. Zwraca uwagę na wartości, bo w dzisiejszym świecie troszeczkę gubimy się w tych wartościach. I tutaj nie mówię tylko, że wartości chrześcijańskie są ważne, ale ogólnie, że jakieś wartości, które przyświecają człowiekowi, żeby mieć właśnie świadomość, co jest dla mnie w życiu ważne, bo cały świat może być różny i, i różne postawy ludzi nas otaczają, ale jeżeli my wiemy, co jest dla nas ważne, my, jeżeli my wiemy, jakie mamy wartości, to nam jest łatwiej żyć, bo my mamy się na czym oprzeć.
I ja uważam, że właśnie to jest też wartością tej książki, że pokazuje, że mimo wszystko, że każdy robi inaczej, to ja mam wiedzieć, jak ja mam robić, no bo to w sumie jest moje życie i to ja muszę jakby sterować nim, muszę mieć jakiś punkt odniesienia i muszę wiedzieć, co jest dla mnie ważne, czego chcę.
Jasiu, czy piszesz tylko dla dzieci?
Teraz skupiam się na pisarstwie dla dzieci. Ja mam w tej chwili napisane już dwie obszerne powieści dla dzieci, na które szukam wydawcy. Trzecią kończę, a czwarta już jest gdzieś tam zaczęta. Natomiast mam też rozpoczętą powieść dla tak zwanego dorosłego czytelnika. Oprócz tego piszę mnóstwo opowiadań, felietony, wywiady z ciekawymi ludźmi. Także w tym moim pisaniu są bardzo różne teksty. Zapraszam na stronę Niepełna Literatka, gdzie można sobie rzucić okiem i przekonać się, czym się zajmuję.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Naszym gościem była Joanna Lorenowicz, autorka książki Na obydowskich łąkach o Wenantym Katarzyńcu, którego grób znajduje się w Kalwarii Pacławskiej. Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie.